You and me, plant the seed, open up and let it bleed. We are the people that you'll never get the best of, not forget the rest of, rest of. We've had a feel, we've had enough, we've had it up to here.
Siemano, witam was w grze FIFA czternaście w trybie Ultimate Team i dzisiaj zagram sobie hmm, Pink Slips, Wager Match, Wager Match, nie wiem, nie wiem, jak to nazwać, ale chyba bardziej Wager, bo jest to gra o zawodnika. A zagram sobie z e, kolegą, z gościem, który no po prostu poprosił mnie, żebym z nim zagrał. E, ma nick Le- Luis P L Gamer. E, zagramy o Łukasza Gargułę Team of the Season, a więc tego, tą brązową kartę z Wisły Kraków. <laughs> Jeśli kto kojarzy, wiecie, Łukasza Gargułę, to wie, kogo mam na myśli. E, zagramy o tą kartę właśnie. Mm, poprosił mnie, e, więc też nie, on, nagrywam ten filmik. Myślę, że e, będzie to fajne, e, jakaś nowość na kanale. Może ktoś będzie chciał k- pograć o kolejne karty. Zobaczymy. Może w przyszłości przejdzie to też w formę kamerki, że będę pokazywał, jak gram o tą kartę, tak jak uh, World to Shore, czy jak on tam się zwie, nie wiem, nie wiem, jak to się to nawet. W każdym razie zagram sobie składem e, Bundesligi, którego jeszcze nie widzieliście na żadnym z odcinków e, przeciwko niemu. E, no i cóż, za chwilę zobaczymy, jak mi pójdzie. Okej, gramy znowu, drugi raz zaczynamy mecz, bo niestety za pierwszym razem, kiedy Luis zaprosił, no trochę były lagi, mm, więc no teraz po prostu zagramy jeszcze drugi raz. Mm, wiecie, skład, już poprzednio to mówiłem, ale skład, no fajny skład, e, skład połączeniem dwóch lig Serie A i B B V A. Naprawdę fajnie to zrobione, z Ibarbo na czele i Neymarem, no to może być ciężki przeciwnik. Zobaczymy, czy tym razem nie będzie lagów, e, ponieważ gdy Luis, Luis zaprosił, no to były na początku lagi, mam nadzieję, że teraz już ich nie będzie. Zobaczymy, e, jak tym razem się zagra. No, teraz już jest ok. Widzę, już jest, już jest bez lagów. Bardzo fajnie się teraz będzie grał. Teraz to mi się podoba. No. Najwyraźniej Luis miał po prostu ma słabe połączenie internetowe, więc też były lagi, dlatego. Oczywiście będą skróty z tego meczu, takie, żeby nie było. Więc teraz przechodzimy do skrótów. Oczywiście z komentarzem live. Oj, Mandżukić jest trochę za wolny, ale może się przepchnie. Oj, oj, Martinez. Jebnie. Oj, no i dupa. Trochę, trochę za mocno. Ale ogólnie to chciałem podać do Royce'a w tamtym momencie, a tutaj najwyraźniej się to nie udało. Nie wiecie, w powtórkach jest bardzo płynnie, a w, w meczu samym jest tak średnio. O, Mario Mandżukić. Mario Mandżukić. I gol! Tak jest, jeden do zera, Mario Mandżukić. I wyprowadzam swoją drużynę na prowadzenie. Cóż, lagi, obaj mamy takie same warunki. Nie chciałbym, nie chciałbym powiedzieć, że ja mam lepsze. Mam nadzieję, że Luis się nie obrazi, że tak mówię, ale obaj mamy takie same warunki, prawda, Luis?
Zresztą Mandzukic kogo nie umie.
And he's jumped over that sliding challenge.
To jest ten trik, taki przełożenie z nogi na nogę piłki.
Blaszczykowski.
Nie wiem, czy Błaszczykowski go umie. Albo ja go nie umiem po prostu zrobić.
Here.
Ajajaj.
Came in, but the defender was first to it. Goes for goal.
Ach, Mandzukic blisko był.
Corner on the attack.
Ale będzie rzut rożny chyba.
Leading by one goal.
Nie, że te lagi wam zbytnio nie przeszkadzają aż tak, ja bym, ja bym sobie zdał z tego sprawę, że one są, ale aż tak bardzo nie przeszkadzają chyba, co? Dobra, David Alaba. Z rożnego do Mandzukicia, ale on wyskoczył kijowo oczywiście. O, i sędzia gwizdnął jeszcze na dodatek.
Two sides going at it, hammer and
No cóż, jeden do zera na razie.
there to be won in the second half.
O Boże.
Blaszczykowski.
Nie mogę tak wybijać.
Good movement to get to it. Song. Oh, in goes the cross.
O, ale było blisko. Ja pierdzielę, Neymar. Wow. Sorry, nie komentuję z komentarzu, ale tak, tak już takie lagi są, to ja nie mogę po prostu komentować jeszcze tego. Bo to normalnie jakbym komentował, to też tragedia jeszcze.
Defender in the wide
To, tak, tak, komentowanie takich lagów. Jajajaj. Dani Alves po skrzydle, podanie do Ibarbo. Wow, Weidenfeller. Szczerze mówiąc, miałem wrażenie, że Weidenfeller miał więcej interwencji w tam poprzednim, znaczy w sensie... O Jezus, no w pierwszej połowie. A okazał się, że tylko jeden strzał oddał. Luis.
Now towards Mandzukic.
Ech, na kół się nie opłacało do Mandzukicia, bo trochę to była zła piłka.
The play, really,
No cóż. Lagi nie pomagają w grze, nie wiem dlaczego takie są, na pewno nie są ode mnie. Ja na necie nie mam w tej chwili lagów żadnych.
Piszczek.
Piszczek do Mandzukicia. I tak jest, dwa do zera, Mario Mandzukic. Tak, wiem, wiem, główka, wiem, przepraszam, będą hejty na mnie. Ale cóż, no, co ja mogę poradzić? Tak potrafię strzelać bramki. Taki ten skład. <laughs> Będą, będą hejty na to, że strzeliłem główkami. Pewnie. Chociaż ten strzał pierwszy nie był, <laughs> pierwszy gol nie był z główki. Nie wiem, kto tam jest. Di Natale chyba, tak? Czy ktoś? Nie wiem. Di Natale chyba. Dobre, dobre, Błaszczykowski pięknie. I trzy zero? Tak jest, pięknie. Jakub Kuba Błaszczykowski! I trzy do zera dla, dla mnie, dla mojego zespołu. No cóż, mistrzowie kontry. <laughs> Jak to się zwykło mawiać o moim stylu gry. Mistrz kontry. Nie wiem, kiedyś na dwunastce tak mi się grało dobrze z kontry. Teraz już taki mega zabójczy z niej nie jestem.
Stuff now.
Cześć, jak się ładnie, ale prosto bramkarza.
Get the better of him from that range, especially when he can see it all the way.
Już Casillas się przy tych wszystkich bramkach dla mnie nie popisał.
Aubameyang.
Aubameyang.
Here's the shot.
Ajajajajaj.
Save.
Moja szansa na cztery do zera, ale...
Such a wide margin.
Cóż, niestety, niestety nie trafiłem. Ale woleje w moim przypadku to nie jest moja mocna strona. Cóż, o czym się mogę przekonać klubowicze na wirtualnych klubach.
El Shaarawy. That's an easy interception.
O, dobre, Błaszczykowski.
In a goal. He's gone for goal.
I tak jest, Jakub strzela bramkę na cztery do zera dla mnie.
In the build-up and a brilliant finish. Wonderful goal.
No cóż, spodziewałem się, że przegram to spotkanie. Mimo wszystko skład miał, skład ma naprawdę dobry Luis.
Credit to them for showing they pride here and uh, enjoying themselves.
Moim zdaniem może po prostu w tym meczu słabiej mu poszło. Albo te lagi po prostu.
Why not? Every coach wants to see his team keep feet on the accelerator, as it were, and this team has.
Nie wiem. Widać, że się wkurzył. <laughs> Nie chcę być taki dla niego. Cóż, jeśli będzie nie chciał dać garguły, no to się nie zdziwię.
Match.
Może go wkurzyły te lagi też.
Final score.
W każdym razie nie było ode, ode mnie na pewno, bo ja też nie miałem.
I guess the opposition will feel that maybe shown a bit more punch, but
Czasami tak bywa po prostu, że są lagi. Mimo wszystko mam nadzieję, że wam się ten filmik podobał.
was than the other.
To był Wager Match, nie wiem jeszcze jak to nazwę, czy Pink Slips o Gargułę T O T S, ale zobaczymy, czy e, Luis będzie chciał mi go przekazać.
We expected a bit more, I have to say. In that game, and their fans will be travelling home.
W każdym razie wygrałem ja tego Gargułę mentalnie, ale czy fizycznie również, to za chwilę się e, przekonamy. Dzięki wam za ten odcinek. Jeszcze nie będę, nie będę żegnał, bo zobaczymy, czy dostanę tego Gargułę. Fajnie będzie go zobaczyć w moim e, klubie. Niebieską kartę T O T S. Którą zresztą miałem, Maticze miałem T O T S, ale dobra, nieważne. Zobaczymy za chwilę. Okej, jestem już z powrotem. Dostałem ofertę wymiany za tego zawodnika. I oczywiście akceptuję ofertę. I mamy w swoim klubie Łukasza Gargułę Team of the Season T O T S. Tak jest. Łukasz Garguła T O T S. Cóż, no... Może ten zawodnik mi się przyda, może zrobię skład... Mm, ang-, e, tak, angielski. Skład polski. Mm, z tym zawodnikiem może zrobię, żeby nie było, że review, tylko re-, re-, review, e, tego zawodnika, a więc przegląd po prostu tego zawodnika. Test player, o taki jak to fabryka Coinsa to, to, to nazywała, przepraszam, że używam tej nazwy, ale, e, być może zrobię właśnie coś w tym stylu jak test player Łukasza Garguły. Nie wiem, czy się opłaca. W każdym razie na e, Futheadzie jest oce-, oceniany bardzo wysoko przez ludzi i komentarze są bardzo pozytywne co do tego zawodnika. Jak na brązową kartę ma on znakomite podania, bo osiemdziesiąt, więc wydaje mi się, że, że będzie to na pewno dobra karta. Dzięki Luisowi za grę jeszcze raz. Yy, I cóż, no to będzie tyle z tego odcinka. Mam nadzieję, że pojawi się jeszcze więcej wager meczy lub pink slipsów, ja nie wiem w końcu jak to nazwę, ale mam nadzieję, że więcej się pojawi meczy o takie karty. Może wtedy ja też będę coś wystawiał, bo trochę takie nieuczciwe, że ja nic nie wystawiam, yy, też na pulę wygranej.
Trochę takie nieuczciwe. Może będę wystawiał coś później, komu musiałbym znaleźć jakiegoś sponsora. <laughs> Nie no, żartuję. Będę wystawiał po prostu swoje karty. W każdym razie zobaczymy jeszcze, czy ktoś będzie chciał po prostu grać o kolejne e, karty z mojego składu lub, lub które on mi zaproponuje po prostu, tak? Dzięki bardzo za oglądanie, za oglądanie tego e, odcinka lub po prostu meczu. Nie będę raczej tego odcinkował. E, no i do zobaczenia w kolejnym jakimś filmie z FIFA Ultimate Team FIFA czternaście. Na razie.